Były mistrz świata dwóch kategorii wagowych Tomasz Adamek z nami na kilkadziesiąt godzin przed walką z Solomonem Haumono. Adamek wciąż marzący o tytule mistrza świata w trzeciej kategorii wagowej.
Zawsze gdzieś marzenia pozostają w każdym człowieku. No, nie lubimy sięgać czegoś, co, co, co jest dzisiaj nie, niemożliwością. Na razie mamy walkę dwudziesty czwarty. Trzeba dobrze, dobrze wyjść do ringu i wygrać w dobrym stylu. I zobaczymy, co, co dalej. No oczywiście to jest prze, przeciwnik, przeszkoda. No ale jestem w dobrej dyspozycji i mam nadzieję, że nie zawiodę. Dobry obóz, wszystko gra. Gong pierwszy do, do roboty.
Okej. Mówisz sam o tym, że jakby twój nowy trener nie chciał bardzo cię przestawiać, bo jest wiadomo, że jesteś zawodnikiem ukształtowanym. To ja w takim razie zastanawiam się trochę, po co ten nowy trener?
No bo stary trener już nie dał rady, po prostu trenować ze mną. Roger już jest schorowany, ponad siedemdziesiąt lat, był już nawet w szpitalu. Yy, także to było niemożliwością, by ze mną przyjechał, ale został mi polecony właśnie młody on, Ges. I bardzo dobry chłopak, który, który dał mi w kość pierwsze tygodnie. Potem oczywiście złapałem już jakby kontakt, kondycję. No, mam nadzieję, że no bo możemy dzisiaj opowiadać wiele. No, no, robota jest wykonana ciężka i, i efekty, mam nadzieję, pokażę w sobotniej nocy. Zmusimy do ciężkiej pracy, do, do szybkości, ruchliwości w ringu, no bo jest, jest młodym trenerem. No, by nie zapeszać tego, to, to trzeba pokazać w ringu teraz to, co przepracowaliśmy dziewięć tygodni w Łomnicy.
No, tak jak mówisz, na sali pewnie nowy, młodszy trener był dużo bardziej energiczny, zmuszał cię do większego wysiłku, ale czy tak e, taktycznie to jest ta sama myśl szkoleniowa, kontynuacja tego, co wpajał ci Roger Bloodworth?
Znaczy to no, amerykański styl, no, to jest Amerykanin, więc tutaj żadnych jakichś tam zmian wielkich nie było. Oczywiście zawsze każdy trener ma jakieś swoje tam myśli, wątki, tak próbuje wkładać, ale to nie to, że to jest jakiś inny w ogóle styl, nie wiadomo skąd, tak, także e, ja mam swoje atuty, każdy o tym wie i mam nadzieję, że w sobotniej nocy będę błyszczał.
E, Mateusz Borek mówi, spodziewam się najlepszego Adamka od ośmiu do dziesięciu lat. To taka poważna deklaracja, bo jednak kilka dobrych walk w tym czasie stoczyłeś. Czy ty też czujesz, że ten czas udało ci się cofnąć podczas tego obozu przygotowawczego?
Ja to powtarzam któryś raz z kolei, no, można wiele opowiadać, no ale zweryfikuję ring, no jest dobrze, nie, nie, nie można zapeszać, oby nic się tam nie wydarzyło, no i będzie dobrze, bo obóz był super, jestem zadowolony z tej współpracy z, z, z Gesem. Oczywiście Kuba Chycki, fiz, fizyczne przygotowanie. No ale zawsze mówię, gong pierwszy i, i zweryfikacja i mam nadzieję, że kibice będą zadowoleni, no bo po to walczymy, po to trenujemy dla kibiców, by, by właśnie siedzieli przed telewizorami czy też arenie. Nie powiedzieli, że no, nie, wa- nie warto było przyjść, tak? Także ja właśnie za, za to im dziękuję, że przychodzą i, i człowiek cieszy i cieszy się serce, jak walka wychodzi, no i kibice biją brawo, no bo po to właśnie, po to ciężko pracujemy, by kibiców cieszyć właśnie tą, tą sobą, osobą, tak? I pokazywaniem swojego talentu w ringu.
Mhm. Nastawiasz się na bitkę, jak to też nazywa Mateusz Borek, w ringu, czy jednak bokserskie szachy z twojej strony, bo no to jest rywal, gdzie chyba możesz pokazać taką pełen wachlarz, wachlarz, wachlarz swoich możliwości, bo z kontry w kategorii ciężkiej często boksowałeś dobrze, a Haumono jest zawodnikiem ofensywnym, no i chyba w ciemno można założyć, że on jednak będzie szukał tego półdystansu.
Na pewno, bo będę prawdopodobnie szybszy, więc tutaj na pewno szybkość będzie odgrywa główną rolę. No a to, co, co wniesie do ringu, no to musimy poczekać, bo możemy, mówię, układać wiele, planować, jednak zweryfikuję zawsze ring. Bazuję na, na, na szybkości, każdy zna, mam dobrą lewą rękę i dynamicznie trzeba zadawać ciosy i jeżeli prawą trafię, czy lewym sierpem, oczywiście każdego mogę położyć. No ale mówię, gadać można wiele, poczekajmy do sobotniego gongu.
Mhm, ale pod, podkreślasz to, że tak, że nie chcesz za dużo mówić, ale powiedz, koniec przygotowań do walki z Moliną, koniec przygotowań do walki z Haumono, tak fizycznie. Czujesz jakąś różnicę?
Znaczy czuję się szybszy, żwawszy, no mówię, no młody trener uruchomił mnie, no zmusił do, do tej ciężkiej pracy, więc ta praca została wykonana, no i teraz to wszystko przenieść tylko na ring i będzie pięknie.
Okay, czyli to prawda, że zapłonął gdzieś w środku nowy ogień u Tomasza Adamka dzięki tej zmianie na sali?
No na pewno, bo jest mobilizacja, ktoś się zmusza do ciężkiej pracy, no ja jestem człowiekiem pracy, się nigdy nie, mówiąc, chcę powiedzieć brzydko, opieprzałem. Yy, pokażę właśnie się, będę chciał się pokazać z jak najlepszej strony, no bo
We are the champions, my friend. And we keep on fighting till the end.